Witajcie kochani bardzo serdecznie w podsumowaniu pierwszego sezonu Obi-Wan Kenobi na ziemniaczanym polu komisarza Seva. Mówię pierwszego sezonu, bo niemal na pewno dostaniemy drugi sezon, biorąc pod uwagę ogólny pozytywny odbiór tego serialu, wyniki sprzedażowe itd., itd. Jak i również, zanim przejdziemy do tego mojego dzisiejszego głównego, że tak powiem, wątku, z jednej strony na pewno nie będzie tak długo, jak było z Bobą Fettem, bo mimo wszystko mamy troszeczkę dużą, znaczącą różnicę między tymi dwoma serialami. Z drugiej jednak strony dzisiejsza wypowiedź, przygotowuję ją sobie w głowie od 3 dni, nie będę oszukiwał i nie gwarantuję, że ona będzie bardzo, powiedzmy, przejrzysta, bardzo jakaś tam spójna, czy powiedzmy jakoś tak piękna pod względem wypowiedzi i tak dalej. Po prostu już ten temat siedzi mi dosyć mocno w głowie i mam go trochę dosyć, o czym będę mówił za chwilę więcej, ale od razu lojalnie Was ostrzegam, żebyście tutaj, no może nie stawiali zbyt wysoko poprzeczki. Wiem, że to brzmi źle z mojej strony, ale naprawdę, naprawdę ciężko jest mi wyrzucić do końca z siebie to, co sądzę na temat tego serialu, czy też na temat tego sezonu, ale oczywiście postaram się jak najlepiej to zrobić dla Was dzisiaj. I generalnie rzecz ujmując, pomysł na serial o Kenobi między epizodem trzecim a czwartym, generalnie rzecz ujmując, mogę powiedzieć, że jest to naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Niezależnie od tego, co dostaliśmy w serialu, ogólne założenie ukazania Obi-Wana Kenobiego podczas jego, powiedzmy, dobrowolnej, czy też powiedzmy troszeczkę przymusowego wygnania, pilnowania Luke'a Skywalkera, życia ze swoją przeszłością z prequeli i doprowadzenie tego bohatera w jakiś sposób między epizodem trzecim a czwartym, być tego rodzaju łącznikiem i ukazanie tego w dobry sposób jest ciężkie. Nie oszukujmy się. A Mandalorianin czy Book of Boba Fett mieli łatwiejsze zadanie pod tym kątem. Mando miał najprostsze, bo tak naprawdę zaczynał z pustą kartką, mógł zrobić, co mu się żyw podobało. Boba Fett troszeczkę inaczej, ale też jakby powiedzmy miał jakąś dowolność. Kenobi był dosyć mocno ryzykowny, no bo mieliśmy ustanowione, jak kończy się epizod trzeci, mieliśmy ustanowione, jak wygląda Kenobi, jego relacja powiedzmy z Anakinem, czy też z Vaderem w epizodzie czwartym, no i trzeba było to jakoś w sposób sensowny ukazać. I generalnie rzecz ujmując, całe przygody związane z tym projektem tak naprawdę, który pierwotnie miał być teoretycznie filmem, potem z różnych powodów został zmieniony, odchodzili scenarzyści, zmieniały się te wszystkie rzeczy i tak dalej, i tak dalej, doprowadziły nas do tego, co mamy tutaj. I chciałbym zacząć mimo wszystko troszeczkę od pozytywów, ponieważ wbrew niektórym opiniom w internecie w pewien sposób, wśród moich znajomych nie tylko, nie uważam absolutnie, że jest to serial na poziomie The Book of Boba Fett. Generalnie rzecz ujmując, nie. Book of Boba Fett to było naprawdę coś niesamowicie niedopracowanego, nieprzemyślanego, bez jakiegoś nawet pomysłu, założenia i było takim potworkiem, do którego absolutnie ciężko jest moim zdaniem się zbliżyć. Natomiast Kenobi Mimo wszystko ma pewnego rodzaju plusy. Ma rzeczy, które zachwyciły fanów, zachwyciły odbiorców i szczególnie tutaj powiedzmy odcinek piąty, ale chyba jeszcze bardziej odcinek szósty zwrócił swoją uwagę. Sprawił, że fani bardziej powiedzmy przychylnym okiem na to wszystko spojrzeli. I mimo wszystko potencjał był olbrzymi. Jest tutaj naprawdę sporo rzeczy, które można było pokazać i które zostały przynajmniej w części pokazane. Obi-Wan Kenobi w tej swojej trudnej drodze, powiedzmy od, no może nie zera do bohatera, tylko od tego zmęczonego człowieka, który ledwo trzyma się krawędzi życia, który po prostu nie wie, co ze sobą zrobić, jest jak najbardziej świetnie zrobione. Cała jego ścieżka, powiedziałbym, w tym serialu przez te 6 odcinków jest solidna pod tym kątem. Kiedy widzimy go w pierwszym odcinku, kiedy widzimy go w ostatnim odcinku, co jest pięknie moim zdaniem podsumowane z spotkaniem z Qui-Gonem, który no nie czeka po prostu na niego, bo wie, że jego uczeń, czy jego były padawan kiedyś ten etap osiągnie. Ukazanie świata, czy też pewnego rodzaju przebłyski tego, jak ten świat gwiezdnowojenny różni się troszeczkę od tego, co znaliśmy wcześniej, czyli w pewien sposób mieszkańców jednej z planet, którzy po prostu cieszą się, że Imperium dostarczyło im pracę i absolutnie nie tęsknią w jakiś sposób za Jediami. Mamy ukazanie powiedzmy tego brudu galaktyki w bardziej odmętnych częściach, handlowanie narkotykami i konfrontacja Obi-Wana Kenobiego, który no po prostu żył, nazwijmy to, w takim kodeksie honorowym, żeby tego nie było, oszukiwanego rycerza Jedi, który próbuje to w jakiś sposób wykorzystać. Jakieś teoretycznie tutaj próby pokazania walki z tym wszystkim, czy też powiedzmy dobra ze złem w momencie, kiedy zło jest na górze. To wszystko gdzieś tam w pewien sposób nam się pokazywało w tym serialu. Ono było obecne, te elementy były i tak dalej. Relacja, powiedzmy, Obi-Wana Kenobiego z Leją jest jak najbardziej na plus. Wątek Lei podoba mi się i mimo, że jako fan, mimo wszystko troszeczkę boli mnie, że to wszystko, co zostało pokazane, mniej lub bardziej zostało wcześniej już zaprezentowane w książce Leia, Princess of Alderaan. Cieszy mnie mimo wszystko, że ten wątek został tutaj pokazany i do szerszej publiczności on trafi z tą Leją, która powiedzmy dorasta, znaczy może dorasta to nie jest dobre słowo, ale raczej zdaje sobie sprawę, że jakie dziedzictwo ciągnie się za nią i jaka czeka ją przyszłość i ona się w pewien sposób, jak oczywiście dziesięciolatka może, ale jednak godzi na to w jakiś sposób. Wątek Rivy, który ja zdaję sobie sprawę z odbioru jego finalnego, jak on został zaprezentowany, bo mimo wszystko, przechodząc zaraz do minusów, będę uważał, że on został bardzo kiepsko przeprowadzony. Miał niesamowity potencjał. Generalnie moim zdaniem Riva mogłaby być głównym wątkiem tego serialu bez w ogóle Vadera i ponieważ Padawanka, czy tam Youngling, czy też rycerz Jedi, który próbuje według jej słów, powiedzmy, zrobić sprawiedliwość, tak, dostarczyć sprawiedliwość względem Vadera, która w trakcie tej drogi zatraca się całkowicie i gubi swoje ideały i jej konfrontacja z Obi-Wanem Kenobim, który na skutek tej konfrontacji, nie mówię nawet fizycznej, tylko konfrontacji zdaje sobie sprawę, że jest jeszcze o co walczyć w galaktyce. To mogłoby być podstawa tego serialu. To mogło być clue, to mogło być naprawdę idealne rozwiązanie tego wszystkiego.
I nie trzeba byłoby sięgać w ogóle po Vadera, ale to jest gdybologia. Jakby nie mówię na tej zasadzie, o czym miałby być serial, bo wolę się skupić na tym, o czym był ten serial. I generalnie rzecz ujmując, jest tutaj sporo rzeczy. Aktorsko, aktorzy starają się, zarówno ci pierwszoplanowi, jak i drugoplanowi, robić jak najwięcej, tyle ile się da wycisnąć z tego materiału. Jednakże ja mam problem z Kenobi, bo generalnie jestem na nie, jeżeli chodzi o ten sezon. A ponieważ wiele rzeczy, bardzo dużo rzeczy i generalnie wśród waszych komentarzy, przynajmniej niektórych z waszych komentarzy, które ciągnęły się przez wszystkie 6 odcinków, kiedy recenzowałem ten serial, skupiało się na tym, jakie to jest wszystko fajne, gwiezdnowojennie. I mogę to zrozumieć, mimo że ostatni odcinek nie jest dla mnie aż tak rewelacyjny, jak dla wielu moich znajomych, czy też wielu odbiorców, rozumiem totalnie argument z tym spajaniem między epizodem trzecim a czwartym, że to spotkanie Vadera z Obi-Wanem nie wyszło absolutnie tak źle, że jest w jakiś sposób sensowne, że można je połączyć z epizodem czwartym i już też przymykam oko na jakieś tam niespójności, czy jakieś powiedzmy naciąganie rzeczy gwiezdnowojennych, bo to no jest, było, jest i będzie i nie wypada to aż tak źle. Mogę zrozumieć całe te uczucia fanów względem połączenia spotkania ostatecznego z epizodu, z odcinka szóstego, tylko problem znów jest dla mnie taki, że wracam do powiedzmy mojego podstawowego pytania, ponieważ ja od jakiegoś czasu, kiedy oceniam seriale gwiezdnowojenne, zadaję sobie jedno kluczowe pytanie. Czy jeżeli mam kogoś znajomego, kto nigdy nie oglądał Gwiezdnych Wojen, czy tej osobie poleciłbym serial ten konkretny gwiezdnowojenny, w tym przypadku Obi-Wan Kenobi? I niestety jest ten problem taki, że nie, Kenobi nie. Dlaczego w ogóle zadaję to pytanie? Ponieważ nie oszukujmy się, jakkolwiek jako fani możemy lubić komiksy, książki, gry komputerowe, seriale, przede wszystkim filmy, ale również seriale, to one trafiają do szerokich odbiorców, to one będą najbardziej oglądane, najbardziej analizowane. Strony internetowe, recenzenckie typu jak w Polsce Filmweb, nie wiem, Na Ekranie, czy jakieś takie najbardziej topowe strony internetowe, fanpage na Facebooku, one będą się skupiały na tym. No, nikt nie będzie mimo wszystko analizował książek poszczególnych z Gwiezdnych Wojen czy komiksów, co najwyżej będą wspominać tak jak, nie wiem, ogólnikowo o całej The High Republic. Filmy i seriale będą w pierwszej kolejności. I bolą mnie niesamowicie dwie rzeczy. Po pierwsze, trochę mniejszy argument, ale jednak kiedy wiele osób mi mówi o tym, że no kurde, jakie to jest super spotkanie Vadera z Obi-Wanem w tym odcinku szóstym, okej, ono jest świetne, tylko gigantyczna robota do tego wątku, do tych emocji nie wynika z samego serialu, wynika z rzeczy dookoła pobocznych. Najlepiej byłoby znać oczywiście wszystkie filmy gwiezdnowojenne, jeszcze może Clone Warsy i tak dalej, ale sam serial nie sprawia, że ktoś, kto nie oglądał niczego innego wcześniej, aż tak bardzo to odczuje. To jest jedna rzecz, która nie jest może argumentem ostatecznym dla mnie, no bo okej, no raczej większość osób kojarzy w jakiś sposób Gwiezdne Wojny albo już zna, więc okej, to jest jednak to nadal mnie troszeczkę boli, że główna esencja plusa, powiedzmy, serialowego opiera się na tym, że to są Gwiezdne Wojny.
Ale jest jeszcze ten drugi niezwykle bolesny dla mnie temat, a mianowicie wykonanie, czy fakt tego, jaki serial gwiezdnowojenny jest serialem. I problem jest taki, że w przypadku Kenobiego również widzimy to, że jakby mam wrażenie, że pierwszym priorytetem było musimy zrobić coś, co jest fajne, gwiezdnowojenne. Musi być, powiedzmy, elementy pewnego rodzaju gwiezdnowojenności i wszystkie inne dodatkowe rzeczy ucierpiały, zostały zrzucone na drugi plan w pewien sposób, bo również zakładając pewnego rodzaju bufor bezpieczeństwa dla pewnego rodzaju uproszczeń, głupotek, niedopracowań technicznych, Kenobi bardzo szybko, dla mnie przynajmniej, osiąga ten limit. Osiąga ten limit, gdzie już jest mi naprawdę, że nie jestem w stanie przełknąć więcej głupkowatych rzeczy, kiepskiej reżyserii, słabego scenariusza, niedopracowania wielu elementów, uproszczonych dialogów, straconego potencjału różnych wątków czy głupotek, których jest tutaj mnóstwo. I nie mówię tutaj nawet o niespójnościach między różnymi źródłami gwiezdnowojennymi, bo nie o to mi chodzi. Mi chodzi o wątek Rivy, która przelatuje pół galaktyki z dwoma dziurami w brzuchu, Inkwizycji, która jest praktycznie śmieszna. Jeżeli ktoś nigdy nie oglądał Rebelsów, czy powiedzmy jakichś Gwiezdnych Wojen, dla niego powrót Wielkiego Inkwizytora pod koniec tego sezonu może być jednym wielkim znakiem zapytania, nie wiadomo o co chodzi. Chyba że zostanie kiedyś ewentualnie w przyszłości poprawiony. Cała akcja z tunelem z trzeciego odcinka, która po prostu doprowadziła mnie do białej gorączki. Ściganie się po Bełchatowie, Bytomiu, Wałbrzychu, czy też hałdach innych węgla w odcinku trzecim. Debilna, no bo inaczej tego nazwać nie można. Ucieczka Lei w pierwszym odcinku przed bandytami, która jest po prostu jest źle wykonana, i to mnie najbardziej boli w tym wszystkim, bo z jednej strony mamy serial, który jest technicznie pod tym kątem słabo, słabo wykonany. Najzwyczajniej w świecie. Tutaj najprostsze rzeczy czasami momentami są niedopracowane. Taka pewnego rodzaju praca u podstaw. I to wszystko sprawia, że w pewien sposób my musimy na to przymykać oko, no bo będą fajne Gwiezdne Wojny. Tylko ja już mam tego dosyć. Ja naprawdę chciałbym, bo biorąc pod uwagę, że właśnie seriale zaraz za filmami najbardziej promują Gwiezdne Wojny, najbardziej popularyzują Gwiezdne Wojny, taka jest prawda, no nie oszukujmy się. Czemu nie można tego dopracować? Szczególnie jeżeli wzięliśmy tak istotny i ważny temat. No wzięliśmy jedną z najbardziej znanych postaci w uniwersum Gwiezdnych Wojen, Obi-Wana Kenobiego. I jeżeli przy Obi-Wanie Kenobim nie jesteśmy w stanie dopracować scenariusza, nie mówię, żeby on był jakiś tam, wiecie, wybitny, super rewelacyjny, odkrywczy, odświeżający całą formułę serialową. Nie, żeby był solidny. Jeżeli przy Obi-Wanie Kenobim z McGregorem my mamy problem, żeby to dopiąć do ostatniego, powiedzmy, planu, czy ostatniego zdania, no to jak mam się nie bać na przykład o Andora, jak się mam nie bać o inne seriale gwiezdnowojenne, które, no dobra, ważne, że było piu-piu, strzelanie i tak dalej. No jest to dla mnie niesamowicie smutne, najzwyczajniej w świecie smutne. I też wiele osób właśnie zauważało, czy to w komentarzach, czy gdzieś tam, że no trzeba troszeczkę wyłączyć myślenie, trzeba założyć, że to są po prostu Gwiezdne Wojny i tyle.
Tylko tego rodzaju argumenty zakładają, że możemy mieć albo jedno, albo drugie. A moim zdaniem można jak najbardziej i nowe Gwiezdne Wojny, czy też nie tylko nowe, ogólnie Gwiezdne Wojny pokazały w swojej historii, że da się połączyć jedno i drugie. No, Imperium kontratakuje nie jest nazywane jednym z najlepszych filmów ever, nie dlatego, że są to Gwiezdne Wojny, tylko to jest naprawdę solidnie zrealizowany film. Oczywiście teraz, jeżeli podałbym jakieś inne argumenty, ktoś z Was mógłby się z tym absolutnie nie zgodzić. Na przykład to, że The Last Jedi jest dla mnie rewelacyjnie zrobionym filmem, który łączy zarówno dobrą rozrywkę kinową, jak i również dobre Gwiezdne Wojny, ale no, chodzi mi generalnie o to, że da się to zrobić. I nie powinniśmy iść w pewien sposób na skróty, na zasadzie, że albo dobre Gwiezdne Wojny, albo dobry serial. Nie, to się da połączyć, tylko trzeba chcieć. Absolutnie, oczywiście nie mam niestety wpływu na to, nie oszukujmy się, mój głos nie dotrze do włodarzy Lucasfilmu i nie będą w jakiś sposób o tym decydować, bo będzie prawdopodobnie się to sprzedawało, bo Gwiezdne Wojny mogą być dobrym serialami, ale w moim przypadku, moim zdaniem Kenobi nie jest. Kenobi jest niedopracowany pod kątem technicznym, Kenobi jest nieprzemyślany i owszem, może być tam dużo elementów, które są super, które są świetne i rozumiem, tak jak za jakiś czas pojawi się materiał w Porze Imperatora, gdzie wielu moich właśnie współprowadzących zachwycało się ostatnim odcinkiem i rozmową między Obi-Wanem i Anakinem. Ja to doskonale rozumiem, tylko co z tego, że mam te 5, 10, 15 minut czegoś naprawdę wybitnego, powiedzmy, skoro poprzednie 6 godzin czy tam 4 godziny serialu musiałem przemęczyć się z czymś, co było słabe. Boli to też dlatego, że to jest po prostu dla mnie zmarnowany potencjał. I chyba właśnie dlatego już po prostu to zmęczenie faktem tego, że po raz kolejny muszę słyszeć argument, że no to są dobre Gwiezdne Wojny, tylko to się liczy. Dlatego sprawia, że miałem taki problem, żeby nagrać ten materiał. Dlatego on może jest taki chaotyczny. Dlatego właśnie po prostu mam trochę dosyć tego. Mam dosyć takiego pewnego rodzaju popuszczania. Może to też wynika z tego względu, że no, czytam na bieżąco wszystkie książki, wszystkie komiksy i tam jestem w stanie w jakiś sposób odpuścić wielu rzeczom. Teoretycznie więcej czasu zajmuje mi przeczytanie książki niż serialu, ale z drugiej strony, tak jak mówiłem, mi mimo wszystko zależy na tym, żeby Gwiezdne Wojny były odbierane w popkulturze jako coś fajnego. I serial jest jedną z głównych rzeczy, która do tego zachęca. I niestety, ale w pewnym momencie argument, że to są fajne Gwiezdne Wojny, może się po prostu wyczerpać. I wtedy trzeba będzie po prostu popracować nad tym, żeby to był równie dobry serial, technicznie rzecz ujmując. Tak więc podsumowując, jeszcze raz przepraszam, jeżeli ten materiał wyszedł dosyć chaotycznie. Ja nie jestem zadowolony z tego sezonu Kenobiego. Uważam, że nie jest to zmarnowany potencjał. Uważam to za serial, który ma swoje momenty, owszem, ale niestety te dobre momenty, czy te dobre pomysły często albo nie są realizowane w 100%, albo zostają zapomniane czy zakopane przez gigantyczną, gigantyczną ilość uproszczeń, głupotek i najzwyczajniej w świecie słabych rzeczy.
Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, zarówno za dzisiejszy materiał, zarówno za to, że byliście ze mną przy wszystkich poprzednich odcinkach, komentowaliście, rozmawialiśmy w komentarzach, co bardzo, bardzo zawsze mnie cieszy. Niezmiernie mam nadzieję, że podobał Wam się fakt tego, że no teraz recenzje były z kamerą, a nie tylko z wersją audio. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że kiedyś na nadchodzących konwentach, imprezach będziemy mogli również o tym porozmawiać na żywo. Standardowo przypominam, że jeżeli również podoba Wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Tak więc jeszcze raz wielkie dzięki, że byliście ze mną przez ten sezon. Do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!